Wyłączcie sobie ochronę.
Okej, a co chcesz? No, nie, nie wyłączę.
No.
Skurwysyn już macha mieczem. No co masz, skurwysyn, no nie wyłączę.
A nie ma kitów, to ja, ja się...
Zakładamy gildię?
Siemano, w tym odcinku pokażę wam, jak wyglądało P V P z mojej strony na serwerze Craftcore, oczywiście na beta testach. Jeżeli film wam się spodoba, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę, możecie też skomentować go e, i pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ od startu Craftcore'a już będę regularnie streamował, także też zapraszam wszystkich na te live'y. Co jest?
Właśnie...
Bo te...
Co jest?
Bo... Bo, bo, bo...
Co?
E, ten.
No, dobra łyżka.
Ktoś wczoraj na to narzekał. Na T S-ie.
Boże.
Ale powinno się przeważyć na kratkorze.
Dobra, chodź, wkopujemy się, co?
Ale na B T ty masz, ty masz wyłączyć.
Ale nie wystarczy na morciaty drewna.
To wykopcie, ja już robię wejście jak coś, to będziecie
No to czekaj. Dobra,
dziesięć cztery, tylko
mogli tędy...
dobra, ale ten...
że ten frajer.
Dobra, to go zabijemy.
Czai się.
Co, przecież nie ukradnie nam nic.
Dobra.
A skończy mu się ochronka.
No nie wiem. A jak ukradnie?
Wchodzi tu?
Ty.
Nie.
Hmm, kurwa. Ej, bo tu kolegę, kolegów zawołał.
Chodź Grzesiu też już. Albo zaraz. Co? Ta? Tepnął?
Bo ich czterech. Ta Zajmar B T W bez ochrony jest.
Jest pełna łyżka, ale jest pełna.
Wale, wale jakiegoś chłopa. Ty, bo się pizgamy, no.
<laughs> To polizał.
No on.
A, to jeszcze jeden skoczył. Dobra, Coxon Hall. Tutaj nie ma letko.
Dobra, ja zjem koksa może. Oj, wciągnęło mi.
Czekaj, to jest skurwysyn od niego.
Chłop ma laga chyba. Chłop ma lagi jakieś.
Dobra.
Nie możemy uderzyć w ogóle chyba, nie wiem.
L.
Perłycka.
Dwa.
Tylko siebie będziemy bić, Grzesiu. Ty masz
Mm, Na jakich
Nie,
ochronę w ogóle.
kordach,
Dobra, zabity.
nie, nie, nie napier... Mam ochronę?
na jakich kordach jesteście?
No?
Jak to się wyłącza ochrona? Wyłącz.
Ochrona wyłącz.
Czekaj, bo to skurwysyn będą skakać. O, próbujemy się...
Na jakich, na jakich
Kolejny, kolejny skoczył.
Zatepnie, zatepnie.
Aj!
Perły tak.
<clears throat> Stary, serio? Zostawiłeś mnie tu?
Nie, nie, jestem, jestem.
Ej, kurde, źle, zły slot. Mm. To siebie bijemy też, nie? Ktoś zdedał chyba? Ja zaraz walnę. No, walnąłem. O kurde, ale mnie tu tepnęło teraz. Ludzie w ogóle tu są nieświadomi, że, że mają nadal ochronki, nie? I, i ten, i na ochronkach cały czas próbują bić.
Czekaj, wiem.
Chłop dostał dwa strzały ode mnie i mnie nie trafił ani razu. Pa, perły rzuca, ale dzik.
Nie cykaj. Dobra, gdzie oni?
Naprawdę mnie to... Wkurza mnie to strasznie, że nie można sobie klikać tak kupować, tylko za każdym razem zamyka to okienko. Jak chcesz kupić kilka potek, to musisz trzydzieści tysięcy razy otwierać jednego villagera tylko po to, żeby na, na niego naklikać, nie?
Aj.
To jest, nie wiem... Muszę tak jeden na jeden tutaj się z kimś złapać, bo jak widzą mnie tutaj, to pala im się tryb zabić youtubera. Ale cały czas jest ten zauważalny podział, że albo grasz na poty, albo grasz na ten. Albo na koksy. To jest dla mnie najgorsze.
Więcej villagerów powinno być.
Powinno być tak, że jak klikasz w niego, to możesz normalnie sobie kupować w nieskończoną ilość razy, a nie, że za każdym razem ci zamyka.
No.
Bo to, to jest trochę bez sensu. Dobra.
Co, wybiegamy za linię? Go, go, go.
Aha, dobra. Yy, rzuciłem tego speeda, ale ogólnie go nie dostałem, więc spróbuję jeszcze raz. Może jakoś tak o?
Czekaj, tu się za darmo.
No, co jest?
Jest list. List. Dobra, żeś się wpieprzył w tego villagera jak...
O, dobra, trzeba za linią rzucać, ale dziwne.
No tak. Czekaj, ja sobie wezmę w pizdu instant healing. E, czekaj. O, slow.
A, tu chłop jakiś ucieka.
Slowness. Big Sraka. Jezu.
Kurde.
Szczał pojedynczy.
Jaki not jest jeszcze?
Nether.
O.
Eee. Ja na poty nigdy nie byłem dobry.
Ej, gdzie ty pobiegłeś? Na F dwa?
Nie wiem, tu gdzieś biegam.
Ziomaj. Dobra, pobiegnę na F dwa, może cię znajdę. <laughs> Tu krótko jest, znaczy nie wiem.
Kurde, chłop zabił dzięki mnie jakiegoś typa. Bo ja go lałem po plecach, a on ten. Muszę incognito sobie odpalić.
Ty, jakiś chłop tu próbuje skopywać coś z góry. Co za...
O, zabiłem go. Dobra, to ja też.
Dobra, cztery perły cyknąłem za chłopem, ale...
Save. Ej, jak wyrzucisz save, to wywala ci komunikat, że save na ziemię wyrzuciłeś. Widziałeś to?
Czekaj, save. E, o, ej, nasi gildię założyli. Nie.
Na się czy nie?
Tak, nasi, no, seryjny. Jakiś koks, koks, coś tam. Wyrzuciłeś save na ziemię, no, kozak w sumie. Tylko.
A, dobra.
Bo zabiłem jakiegoś chłopa.
Jezu, ta Pixraka, ile to trwa, no zesram się. Gdzie?
Masakra, nie?
O. No super. Idź to zgłoś jako błąd. O, widzę jak się pizgasz. Elo, here. No prosta perła.
<laughs> Nice. Ej, a masz speeda może?
Nie, ja o suchym pysku wychodzę. A mam nasiona jak coś. I to, i wszystko.
Dzięki, dzięki, przydadzą się.
Dobra, na spawnie jestem.
Mango! Siema!
Moneczka.
No jakie to jest F? Bo się skupiłem.
Mm, West... Mm.
Kurde, nie mam potek. Co?
W N.
W N?
Fajny ten nether, podoba mi się nawet. Grzesiu, zabij! Plecy, plecy, plecy! Dobrze.
Essa. Dobra, będzie na YouTube.
Dobra, jeden set. Eee, fight.
Co?
O, coś ci powiem.
No, no.
No. Wiesz jak to z tą blacklistą wyglądało?
No.
Blacklistę dostało czterysta osób.
Dobra, seta.
Czemu?
Bo kolorek nie umie jej nadawać i wbiłem na T S a, powiedziałem jaka jest sytuacja.
no, Dobra, wychodź.
No i powiedział, że można wyzywać kolorka.
Czekaj.
I każdy, kto dostał blacklistę, więc wyzywa kolorka.
teraz? Buzkaa grzechu, czekaj, buzkaa grzechu. Chodź się bić.
Chodź, idziemy się bić.
No wyjdź tarczu.
Pizgać.
Zaklepana walka teraz jest, zaklepana walka.
Elo.
Walka wieczoru.
Ej, buzkaa, musisz zginąć.
Ej, ale halo, halo, to przecież...
Buzkaa, musisz zginąć.
to... Ej, Koks tam leżał, widziałem.
Musisz Bić.
Ale i tak jest limit. Co?
No ale
ja nie mam
Ja zbieram itemki, ja zbieram itemki, ja zbieram itemki.
O jest, przyszła, przyszła ta.
Ekipa sprzątająca.
Jednego seta. No wyjdźcie stąd.
No dobra, no jednego to nie będę zmieniał.
Dobra.
Ja mam jeden koks i jedenaście refów, ty też ty.
i... No to masz, masz
ja jeden dwanaście, czekaj.
To wyrzuć jednego, no.
Masz.
Ale, to...
No, no ja
ale on wyrzucił.
A.
To ja mam przewagę, tak?
Nie.
Tak, no, masz przewagę, możesz się bić przewagą. Dobra.
Dobra.
Jesteś chłopacy?
Ale buzkaa ma doświadczenie z Dragona.
Jasne.
No to chłopacy, no to się bijecie. Bijcie się już, chłopacy. Niech wygra lepszy.
Nie!
Nie wierzę.
Ale...
Jak?
Rewanż.
Boże, Emeritos, jak to spojrzeć?
No i co ci dało to doświadczenie?
Odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się.
Dobra,
Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Sapol!
Dobra, mi koksa dziesięć.
Tam w ogóle ktoś se kampi w rogu i wywalony nie bije się.
Ty ja tu ma... O, użyłeś makra, ten hit.
Jestem ciekaw, kto ostatni będzie tu żywy. O, pierwszy już poleciał. Grzesiu, ty masz chyba laga. No.
Ale słabiak.
Jak to by było najlepszy wygrywa.
To ten, kto najdłużej koksa chyba przytrzyma, wygrywa. Bo z innych.
no, tak.
Zobaczymy, może być tak, że nikt nie przeżyje, bo się nawzajem pozabijacie.
No nie wiem jak wy, ale ja już mam low seta.
O.
O, już padają. O, ho, ho.
Poleciałem sety.
Teraz to będzie szybko.
Ale teraz srebrne są do E Q. Generalnie.
No to co, no to zbieraj i jedz, no. Kto ostatni przetrwa, wygrywa.
Nie, nie.
Nice.
Ej, Buzkaa, to chyba nie mogę iść na bazę.
Ty zdechłem i temów nie dostałem, ty.
O, ho, ho.
Zabiłem!
Tam perły wycykał. To też uciekł z klatki, przegrał.
To został?
Został Mango, ja... Aj.
Ajajaj.
Narczufa jest Mango. Kto wygra? Kto przetrwał całą klatkę?
No ja myślę, że Mango. Mango da radę.
Mango jabłkiem bił.
Siemano!
O,
Kadrę ty.
Rozkopałem
Dobra. Nie no, Mango wygrał. Mango był ostatni.
No Mango wygrałem, spokój.
S, A, S.
Mango taki emeryt wygrał.
Ja, cały czas ja w
Yeah.
Dobra, tak może być.
rogu cały czas na gardzie czekam.
No właśnie giniesz. No i nara.
I właśnie taki jesteś, kadrę.
Wygrałem. Skuterki idzie przeciwko mnie.
Prostyż tak.
Siema,
Ej, ile tu typa tepa naraz jednym T P, nie? To jest hit, to jest hit.
A bo w kolejce stoją. A, tym
Kolejce to na bazę.
Prostyż tak, taki portal. No, no, no mówię, no chłopie, skuter kit lat trzynaście, yy, hulajnoga w ręku i jedzie na mnie, rozumiesz?
A, Idę, idę sobie stąd.
Nie.
O, siema. Tam skuterki ty.
O, a nie zaliczyło
Ej, odsuń się, odsuń się, odsuń się, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
Zaliczyło mi koksa.
Odsuńcie się, debile.
Super gla.
O, easy.
No elo.
Ej, nie, odsuń się, odsuń się, robię nogi, robię nogi, odsuń się, no nie widzę debilu.
Okej.
Tak, Nie!
Jak ucieka ty perłami.
No nie rozkopuj!
No toż Ender Chestem zamurowałem.
W telefon sobie przywaliłem.
O, jest i emeryt, siema emeryt.
Siema.
No nie, no i on zjadł koksa, no co za emeryt.
Bo pada w ogóle na dworze.
Bo zdechnę zaraz.
Nara.
No i zdechłem, ja nie mogę.
A, nara. No i Damianu, mogę ci zostawić tego koksa, frajerze.
Ale te są useless.
Czy tak padasz?
No i kolejny, ja!
Ajajaj.
Lizu, lizu.